Oczyszczalnia ścieków w Ujeździe przeszła w ubiegłym roku znaczącą modernizację.
Został zmodernizowany ten obiekt, zwiększyła się jego przepustowość, troszeczkę technologia się zmieniła. No i my praktycznie uczymy się teraz tej oczyszczalni. Wcześniej nie było osadników wtórnych. Teraz mamy dwa nowe osadniki wtórne, gdzie już z tych osadników wtórnych odpływają czyste ścieki do rzeki.
Jakość ścieku po filtracji przed modernizacją także spełniała normy czystości. Zmieniła się natomiast wydajność oczyszczalni. Jest to szczególnie ważne, bo na razie obsługuje ona zarówno osiedla mieszkalne, jak i zakłady pracy ze strefy aktywności gospodarczej.
Oczyszczalnia po modernizacji jest w stanie przyjąć dwukrotnie więcej niż przed modernizacją. Docelowo na terenie gminy Ujazd będą funkcjonować dwie oczyszczalnie ścieków. Jedna tutaj e, będzie obsługiwać mieszkańców, to będą ścieki bytowe, a druga, e, która zostanie sfinansowana przez Katowicką Specjalną Strefę Ekonomiczną, powstanie przy Strefie Aktywności Gospodarczej w gminie Ujazd e, i będzie obsługiwać tylko ścieki produkcyjne.
Oczyszczanie ścieków odbywa się tu na kilku etapach filtracji.
Zaczyna się od, od sitopiaskownika. No mamy akurat nowy zabudowany sitopiaskownik pionowy. Później jest krata piaskownika. Następnie te ścieki wpływają do osadnika, gdzie jest napowietrzanie, później do osadnika wtórnego, no i, i czyste ścieki, bo zawsze to są ścieki, lecą do rzeki Kłodnicy.
Odfiltrowane osady trafiają do suszarni słonecznej. Po jej budowie kilka lat temu koszt ich wywozu zmniejszył się dziesięciokrotnie. Zwiększenie przepustowości oczyszczalni pomimo budowy drugiego obiektu w strefie aktywności gospodarczej jest działaniem przyszłościowym.
Jeśli tutaj um, usuniemy jeszcze te ścieki produkcyjne, to będziemy w stanie przyjąć dużo, dużo więcej ścieków bytowych i też będziemy mogli na tym więcej zarabiać, na przykład przez przyjmowanie ścieków z gminy Rudziniec.
Według prognoz oczyszczalnia w obecnej formie będzie działać przez kolejne dwadzieścia lat bez konieczności rozbudowy.